W sandomierskiej bursie szkolnej dorośli porozmawiali dziś o uzależnieniach u dzieci i młodzieży. Piątkowe spotkanie odbyło się w ramach drugiej powiatowej konferencji profilaktyki zdrowotnej pod hasłem Pedagogiczno-zdrowotne aspekty uzależnień dzieci i młodzieży. W dzisiejszej konferencji organizowanej przez Starostwo Powiatowe w Sandomierzu udział wzięli pedagodzy, nauczyciele i pracownicy instytucji wspomagających wychowanie oraz edukację dzieci i młodzieży. Ideą organizowanego spotkania było poszerzenie wiedzy na temat zapobiegania uzależnieniom w środowisku grup młodzieżowych. Grażyna Szklarska, członek zarządu powiatu, podkreśla istotną rolę dorosłych w profilaktyce związanej z uzależnieniami.
Ja myślę, że nikogo nie należy przekonywać o tym, że zdrowie i bezpieczeństwo jest dla nas najważniejszą rzeczą, dla każdego człowieka. Stąd uświadamianie młodzieży od najmłodszych lat, właściwie od przedszkola, jest bardzo istotną sprawą dotyczącą bezpieczeństwa i zdrowia, profilaktyki zdrowia, bo pro, jeśli będzie profilaktyka rozwijana, to wtedy łatwiej nam będzie zapobiec wielu, wielu nieszczęściom.
Problem uzależnień wśród dzieci i młodzieży na przełomie ostatnich lat znacznie się rozwinął w całym kraju. Starszy sierżant Michał Orton z Komendy Powiatowej Policji w Sandomierzu nie ukrywa, że również w naszym regionie ta kwestia daje o sobie znać.
W naszym regionie, jak i myślę na terenie całego kraju, problem narkotyków jest problemem, który narasta, tak? Coraz większa dostępność do środków odurzających pcha młodych ludzi do tego, aby sięgali po takie używki. Podczas spotkań z młodzieżą i, i dzisiejszej konferencji poruszamy tematy, jak radzić sobie, jak zapobiegać tym złym zachowaniom, tak to nazwijmy, tak? Aby nie sięgać po, po środki odurzające, jak, jak ewentualnie wychodzić z takich sytuacji. Myślę, że profilaktyka tych działań ma ogromne znaczenie, żeby ci ludzie, ci ludzie, ci młodzi ludzie mieli świadomość tego, że sięganie po takie używki to, to krok w złą stronę.
Głównym celem dzisiejszej konferencji było wypracowanie wspólnych działań wczesnej profilaktyki uzależnień.